Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w kolejnym odcinku z D S J cztery. Moi drodzy, Puchar Świata sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty. Nie ma co tu przedłużać, przenosimy się do kolejnego weekendu, tym razem T T Z Neustadt, moi drodzy. Na rozpoczyna wszystko Andrzej Lanišek, oby mu się dzisiaj powiodło zdobyć punkty, zobaczymy. Oj nie, na pewno nie. Andrzej Lanišek psuje swój pierwszy skok już od razu. osiemdziesiąt i pół metra, no i nadal będzie skoczkiem, no który nie zapunktuje na pewno. No wielka szkoda na pewno. Andrzej, teraz Valentin Fube, problemy podobne ma. No i niestety Valentin Fube również dziewięćdziesiąt trzy metry. Co się dzieje? Kilian Peier przed nami, spójrzmy, co on tu wykombinuje. No na razie widać, wszyscy mają problemy. Kilian Peier no nie odłącza się od tego, bo również sto siedem i pół tylko. No i zaczynamy się coraz bardziej martwić. Kamil Stoch przed nami. No Kamil. No nie wiem, co się dzieje, ale te skoki nie są dobre. sto dwadzieścia trzy i pół jest prowadzenie co prawda, ale no te skoki nie są dobre. Kasperi Valto. Kasperi Valto od razu lepiej i zdecydowanie dalej niż poprzednicy, sto trzydzieści trzy i pół. No i Finn oczywiście obejmuje prowadzenie. Następny Finn, Paavo Romppainen. No jak daleko tutaj Paavo sobie skoczy. Paavo Romppainen starał się jak najdalej, no i ten skok na drugie miejsce sto trzydzieści jeden i pół metra. Czas na Markusa Eisenbichlera. No i Markusik, ile Markusik skoczysz? No, wyjście z progu nie było najgorsze, ale sam skok sobie nie był idealny. To od razu widzimy na załączonym obrazku trzecie miejsce Niemca. No i przed nami Daniel Tschofenig, także na razie zawodzi Daniel. No ale wiadomo, że to może być chwila, moment i znowu wróci do tego swojego skakania Daniel Tschofenig. No i ten skok był niezły. sto trzydzieści cztery i pół, co daje w tym momencie oczywiście prowadzenie. No i Tate Franz. O, po nim na pewno więcej wszyscy oczekują. No ale na razie się nie może wstrzelić te swoje skoki idealne. No i teraz nieźle. Trzecie miejsce sto trzydzieści dwa i pół. Wiadomo, mogło być jeszcze lepiej. Frederik Wilumstad.
I Frederik, ależ to może być dobry skok Frederika. Bardzo wysoko powinien być oceniony za ten skok. dziewiętnaście i pół wszystkie noty. No i prowadzi przed Czofenigiem o dokładnie punkt. Fatih Arda Ipcioglu. Numer startowy jedenaście dla Ipcioglu, ale ten skok nie będzie dobry Ipcioglu. To na pewno bardzo krótko. sto dwadzieścia trzy i pół metra i siódme miejsce w tym momencie dla Turka. Władimir Zografski. Władimir, skok powinien być niezły i wysoko oceniony, ale druga lokata sto trzydzieści pięć, zabrakła jedna dziesiąta punktu do Frederika Willumstada. No i drugi z Amerykanów, Kevin Bickner przed nami. No i Kevin Bickner chyba za wcześnie wyszedł z progu, ale to nie zmienia faktu, że chyba skoczył najdalej. sto trzydzieści pięć i pół, no i musi prowadzić w tym momencie o jeden i trzy dziesiąte punktu przed Frederikiem Willumstadem. Brawo dla Amerykana. Niko Kytosaho. No i Niko, uwaga, ile Fin. Wyglądało to obiecująco, ale jest piąte miejsce, więc na razie najlepszy z Finów. Jacques Mogel. Ile Jacques Mogel odleci? Na razie wygląda to pięknie w locie, ale skok jest na miejsce szóste. Choć dwie dwudziestki się pojawiły, no to noty za styl nie wygrają wszystkiego. Musi być jeszcze odległość. Maximilian Ortner. Oj, nie wygląda to obiecująco dla Austriaka, choć jeszcze starał się wyciągnąć z tego. No i w tym momencie dziesiąte miejsce dla Austriaka. No nie jest za dobrze. Manuel Fettner. Też od optymalnej formy w tym sezonie to jest daleki. No i widzimy to na załączonym obrazku. Nadal są problemy, jeżeli chodzi o Fettnera. No i ten skok jest na dwunastą lokatę. Bardzo daleko. Felix Trunz. Szwajcar. No wydawało się na początku sezonu, że to może być jeden z czarnych koni. No i tutaj obudził się sto trzydzieści sześć i pół metra. Wysokie oceny za styl. No i musi prowadzić w tym momencie Szwajcar i prowadzi. Domen Prevc. Na razie bez szału można powiedzieć. No i nie zanosi się na to, żeby tutaj w Titizie jakiś był przeskok. Choć siódme miejsce ma sto trzydzieści cztery metry. No ale na pewno mogło być zdecydowanie lepiej. Jan Herl. Numerem dwudziestym Austriak. No i Jan Herl też stara się tutaj jak najwięcej z tego wyciągnąć. No i miejsce piąte, sto trzydzieści cztery metry.
Pycha swojego rodaka Czofeniga na szóste miejsce. Christopher Eriksen Sundal. Oj, to wyjście z progu nie daje dużych szans na awans dzisiaj. sto trzydzieści jeden i pół, miejsce dopiero dwunaste, ex aequo z Paavo Rompainenem. No i Stefan Kraft. No i Stefan Kraft tutaj mocno popracował i proszę, Stefan Kraft. sto trzydzieści siedem metrów, wysokie oceny, no i prowadzenie. Pierwszy, który przekracza notę stu czterdziestu punktów. Brawo dla Austriaka. No i jak odpowie mu Halvor Egner Granerud. Potrafi też odpalić rakietę czasami Granerud. No i dzisiaj taka rakieta się odpaliła. Brawo, sto trzydzieści osiem i pół. Jeszcze dalej niż Kraft. Brawa dla Norwega. Alex Insam. Niezła pozycja w tym Pucharze Świata na razie. Nie ma najgorzej, jeżeli chodzi o niego. Ten skok sto trzydzieści cztery metry daje ósme miejsce w tym momencie Włochowi. Stefan Embacher. No, początek miał fajny, potem coraz to gorzej, a dzisiaj jakby się obudził w Titizie. sto trzydzieści siedem i pół i daje to drugie miejsce, cztery dziesiąte przed Kraftem. Lovro Kos. No, oczekujemy dalekiego skoku od Lovro. Czy się doczekamy? Zaraz się okaże. Lovro Kos, spokój, opanowanie. Niezły skok, piąte miejsce Lovro Kosa. Simon Ammann. Oj, Ammann nie, Ammann nie dojechał dzisiaj na Titizę. Zdecydowanie. Przed sto dwudziestym? Nie, sto dwadzieścia pięć. Było prawie. Ale mi się wzięło. sto dwadzieścia cztery metry dokładnie. No i daleko w tyle. dwudzieste drugie miejsce dopiero. Antti Aalto przed nami. I Aalto jak daleko. Aalto też daleki skok. Fina i piąte miejsce. No bardzo zaczyna się tu ciasno robić w czołówce. Maciej Kot przed nami. No i panie Macieju, jak najdalej. Poprosimy, ile się da. Pierwsze serie zawsze masz dobre. I to jest dobry skok. Wylądował, to jest najważniejsze. Nie wiem, czemu nie zdał osiemnaście i pół, jak reszta dziewiętnaście i pół. No i piąte miejsce ex aequo z Aalto, Maciej Kot, więc bardzo dobry wynik. Marius Lindvik.
No, Lindvik też potrafi zaskoczyć nieraz pozytywnie, no ale czy tym razem? Tym razem dziewiąty jest póki co. Więc też nie najgorzej. Granerud cały czas prowadzi, no i przed nami Ren Nikaido. Dają, że naprawdę wielki talent, jeżeli chodzi o Japonię i proszę bardzo. To jest pokazanie nam, że trzeba się z nim liczyć. sto trzydzieści osiem i pół ex aequo z Granerudem na prowadzeniu. Japończyk, brawo. Andreas Wellinger. Oj, Wellinger chyba nie dojechał do Titisee, bo ten skok króciutki. sto trzydzieści i pół, dwudzieste czwarte miejsce Niemca, więc koło Eisenbichlera wylądował bardzo daleko. Ryoyu Kobayashi. No i Ryoyu to też będzie fenomenalny skok Japończyka i brawo. Miejsce ósme, więc też wysoko w klasyfikacji na razie. No i Michael Hayböck. Jak Hayböck skoczy, na razie widać, że ta sylwetka wycofana strasznie, ale skok daleki. Miejsce szóste, ex aequo z Aalto i Kotem, więc brawa dla Hayböcka również. Artti Aigro. Oj, Aigro nie. Tutaj króciutko i dzisiaj bez awansu dla Estończyka. trzydzieste drugie miejsce, tylko sto dwadzieścia jeden i pół metra, bardzo daleko. Timi Zajc. No i Timi Zajc. Niezły ten skok Timiego. Skakuje na trzynaste miejsce w tym momencie. Słoweniec ex aequo Frederikiem Villumstadem. Paweł Wąsek. No, by Paweł Wąsek skoczył lepiej. Oj, to wyjście z progu nie daje mi dużych tutaj nadziei na ten skok. Miejsce trzynaste również, więc ex aequo z Villumstadem i Zajcem. Dawid Kubacki. Panie Dawidzie, trzeba kontynuować dobrą serię, jeżeli chodzi o skoki. No i ten skok będzie naprawdę dobry Dawida Kubackiego, brawo. sto trzydzieści osiem metrów i mamy nowego lidera konkursu. Brawa dla Polaka. Widać, że ta forma zaczyna się stabilizować u Dawida. Stefan Laje. No teraz będziemy mieć chyba dużo tych Niemców. Stefan Laje. Krócej. To nie był dobry skok. dwudzieste pierwsze miejsce, sto trzydzieści trzy i pół, więc daleko w tyle Stefan. No i Karl Geiger to już jest następny z Niemców.
No ale Karl tutaj skoczy daleko, daleko, bardzo daleko. No i na drugie miejsce skakuje sto trzydzieści osiem metrów, jedną dziesiątą przed Granerudem i Nikaido. <laughs> Tylko za Dawidem Kubackim to tylko pół punkta. Keiichi Sato. No a my dopiero do, do dziesiątki skakujemy, więc to jest naprawdę niesamowita tutaj dyspozycja skoczków. Keiichi krótko, więc on się tu raczej nie będzie liczył. dwudzieste ósme dopiero miejsce. Czas na Johanna Andre Forfanga. No też wydawało mi się, że powinien dalej skoczyć. No jest jedenaste miejsce, ma co odrabiać w drugiej serii Forfang. No i zobaczmy, jak się zaprezentuje dzisiaj reprezentant Włoch Francesco Cecon. Oj, kiepsko to wygląda po wyjściu z progu. Teraz stara się jeszcze coś z tego wyciągnąć i to jest bardzo słaby skok. trzydzieste miejsce w tym momencie, więc bez szans na awans raczej dla Cecona. Aleksander Zniszczoł. Oj, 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 spadł z progu Olek, więc tu dzisiaj bez awansu. Gdzieś koło Kamila Stocha wyląduje dzisiaj Olek. trzydzieste ósme miejsce, bardzo daleko niestety. No i dzisiaj no Olek nie zapunktuje, no i może z tej dziesiątki nam wypaść. Adrian Titel. No Titel też ten skok nie będzie super i też raczej bez awansu. W tym momencie trzydzieste miejsce dla Titela, więc to też jest króciutki skok. Junshiro Kobayashi. No i proszę bardzo, Junshiro, ile? No troszkę dalej, dwudzieste pierwsze miejsce, ma awans ex aequo z Insamem na tym dwudziestym pierwszym miejscu, no i będzie w drugiej serii na pewno. Filip Raimund. Filip Raimund stara się tutaj jak najdalej, no i ten skok będzie chyba na dziesiątkę. Jednak nie, trzynaste miejsce reprezentanta Niemiec, mimo wszystko to jest jeden z lepszych skoków, jakie oglądaliśmy w ostatnim czasie. Gregor Deschwanden. No i Gregor Deschwanden też próbował inaczej polecieć. No ale to jest siedemnaste miejsce Szwajcara w tym momencie. No i zostało tylko dwóch, Naoki Nakamura i Pius Paschke. Spójrzmy, co najpierw Japończyk wykombinuje. On lubi bardzo odrabiać straty. No i będzie znowu chyba miał ku temu okazję, bo to jest dwudzieste ósme miejsce, ledwo co awans do drugiej serii. No i czas na Piusa Paschke. Zobaczymy, jak się zachowa lider Pucharu Świata.
No, lider Pucharu Świata stara się jak najdalej, proszę bardzo. Ósme miejsce dla Piusa Paschke, więc naprawdę wyborna dyspozycja, jeżeli idzie o lidera Pucharu Świata. Bardzo dobrze, bardzo dobry wynik. Ale po pierwszej serii prowadzi Dawid Kubacki. Przed Karlem Geigerem trzecie miejsce dla Halvora Egnera Graneruda i Rena Nikaido. Piąte miejsce Stefan Embacher, szósty Stefan Kraft, siódmy Felix Strus, ósmy lider Pucharu Świata Pius Paschke, dziewiąte miejsce to trzech skoczków Antti Aalto, Maciej Kot i Michal Hayböck, więc ta stawka zaczyna nam się ciekawa robić. Szukając kolejnych Polaków, no to na osiemnastym miejscu jest jeszcze Paweł Wąsek. Na trzy ostatnie miejsca z awansem dzisiaj to Niko Kytosaho, Domen Prevc i Naoki Nakamura. Tak to się prezentuje niestety, ale Olek czterdziesty czwarty, Kamil czterdziesty szósty bez awansu. No i tak to wygląda, czas na drugą serię konkursową. Na rozpoczynają nie kto inny jak właśnie Domen Prevc. Czekamy na dalekie skoki w wykonaniu Słoweńca. No i czy w drugiej serii będzie to skok, po którym będzie można powiedzieć wow? No chyba nie. Metr bliżej niż w pierwszej serii, sto trzydzieści trzy metry. No i czas na Naokiego Nakamurę. Czy będzie w stanie odrobić straty? No raczej nie. Może ta skocznia mu nie przypasowała. No na to wychodzi, bo skok bardzo podobny do pierwszego. sto trzydzieści trzy mimo wszystko. No jest prowadzenie na razie, ale no to nie był skok, żeby można było wiele pozycji odrobić. Niko Kytosaho przed nami. Oj, też wyjście z progu na raty, można powiedzieć. I jeszcze krócej od poprzedników, bo tylko sto trzydzieści trzecie miejsce w tym momencie dla Niko. Stefan Laje, reprezentant Niemiec, dwudzieste siódme miejsce po pierwszej serii. Oj, to wyjście z progu zjechał totalnie. No i jeszcze krócej, sto dwadzieścia siedem i pół. No i ostatnie miejsce w tym momencie dla niego. Daniel Tschofenig, będą punkty, pytanie ile? Na razie dwudziesty szósty po pierwszej serii. Nie było w pierwszej serii złego skoku, ale też nie było błyszczącego, a jak w drugiej? No w drugiej wydaje się, że jeszcze dalej, sto trzydzieści sześć metrów, no i mamy nowego lidera zdecydowanego. No bo trzy metry dalej od Nakamury skoczył. No i jak odpowie mu Alex Insam? No Alex Insam też potrafi tutaj na tej skoczni skakać, co udowadniał. Ale chyba braknie. sto trzydzieści cztery i pół i drugie miejsce dla Insama, więc no nie był w stanie Tschofeniga tu wyprzedzić. Junshiro Kobayashi, miejsce dwudzieste czwarte.
No, Junshiro też jeden z zawodników czołowej dziesiątki, ale też nie skacze tu błysk, błyszcząco. sto trzydzieści trzy i pół i w tym momencie trzecie miejsce wyprzedza swojego rodaka Naokiego Nakamurę. Jan Herl, miejsce dwudzieste trzecie. No i Herl na razie nie może ustabilizować tej swojej dyspozycji. Jak będzie tutaj w tym konkursie? Też ten skok szarpany. sto trzydzieści trzy i pół i miejsce trzecie za dwójką Czofenik Insam. Władimir Zografski, miejsce dwudzieste drugie. No i Władimir, to powinien być dobry skok. Wygląda na to, że będzie mieć zmianę lidera zdecydowanego. Bo to jest sto czterdzieści, nie było, sto trzydzieści dziewięć metrów, ale najdłuższy skok konkursu dzisiaj. To może spowodować, że mocno się przebije. No, zaczynamy teraz już osiemnaste miejsce. Fredrik Willumstad jako pierwszy. Pierwsza seria nie była najgorsza, jeżeli chodzi o Norwega, ale w drugiej już nie ma zbytnio powodów do zadowolenia. Szóste miejsce dopiero Willumstada, więc będzie na szarym końcu dzisiaj. Timi Zajc również na tym osiemnastym miejscu dzisiaj. No i jak Słoweniec się spisze w drugiej serii, no nie wygląda to obiecująco, powiedziałbym. sto trzydzieści dwa metry, no i siódme miejsce za Willumstadem jeszcze wylądował. No i Paweł Wąsek, no tu liczymy na sto trzydzieści pięć, sto trzydzieści sześć chociaż. Panie Pawle, jest pan w stanie tyle osiągnąć? Oj, nie dzisiaj, nie dzisiaj. Widać, że ta forma dzisiaj na ten, na tę Titisee nie dojechała. Dziesiąte miejsce Pawła Wąska, jeszcze gorzej niż Willumstad czy Zajc. No i jak jeszcze odpowie Gregor Deschwanden? On jest trzeci w klasyfikacji generalnej. No i też wygląda na to, że nie dojechał tutaj totalnie. Czołówka nie dojechała do Titisee. Czwarte miejsce sto trzydzieści dwa i pół. No na razie najlepiej. No ale Pius Paschke, przecież lider, jest na ósmym miejscu, więc on jest w najlepszej sytuacji. Marius Lindvik, miejsce siedemnaste. No dobre wyjście z progu Lindvika. Pytanie, czy wystarczy to, żeby na drugie miejsce skoczyć? Na trzecie, więc za Czofenigiem jeszcze sześćdziesiąt punktów, ale to nie był skok, skok zły Lindvika oczywiście. Kevin Bickner, miejsce szesnaste. Oj, Kevin, wyjście z progu nie było złe, nie było najgorsze, ale reszta tego skoku do zapomnienia. Piąte miejsce mimo wszystko to jest, myślę, najlepsze, co mogło się wydarzyć. Jedną dziesiątą za Isamem, więc to jest ciekawe. Lovro Kos, miejsce piętnaste Słoweńca. No i pytanie, czy on tutaj dojechał na drugą serię? Raczej dojechał. Teraz jak wykorzysta tą szansę? No nie wykorzystał. Miejsce szóste w tym momencie Lovro Kosa, więc za Bicknerem wylądował. Filip Raimund, miejsce czternaste.
No, reprezentant Niemiec, no Niemcy dzisiaj tak jakoś fenomenalnie nie skaczą tutaj. No i Filip Raimund także tutaj sobie nie radzi. Ósme miejsce ex aequo z Herlem w tym momencie, a nadal Zografski przewodzi. Ryoyu Kobayashi przed nami. Oj, Ryoyu, to sama sytuacja, co oglądaliśmy już dzisiaj. U wielu skoczków, czyli przejechany próg, szesnaste miejsce. Ależ oni chcą idealny skok oddać, a nie wychodzi nic. Johann Andre Forfang. No jak Forfang natomiast. No Forfang bardzo dobry skok i chyba drugie miejsce ma pewne. Tak jest, sto trzydzieści sześć metrów w tym momencie, nota dwieście siedemdziesiąt siedem przecinek jeden. Blisko tego Zografskiego był, no ale jeszcze jednak brakło. Antti Aalto, miejsce dziewiąte. Więc skakujemy do dziesiątki już. Oj, Aalto, nie wygląda to obiecująco dla Fina. No i jeszcze wyprostował się. To jest dramat na kółkach, szesnaste miejsce Fina. Więc szary koniec, trzecia dziesiątka dzisiaj dla niego. Maciej Kot również na dziewiątym miejscu. I panie Macieju, poprosimy o jakiś lepszy skok. No, jest miejsce trzecie w tym momencie ex aequo z Tschofenigiem, sto trzydzieści cztery starczyło. No ale jak odpowie Michael Hayböck, czy on będzie w stanie w ogóle? Oj, chyba nie, oj, chyba nie. Daniel, przepraszam, Michael Hayböck tutaj nie da rady. siedemnaste dopiero miejsce Austriaka, ale widać było znowu przejechany próg. Pius Paschke, lider Pucharu Świata, proszę zobaczyć, jaki spokój u niego, no ale ten skok nie był idealny. Mimo wszystko miejsce trzecie w tym momencie ma. No i on kolejne punkty będzie tak naprawdę robił sobie przewagi nad innymi. Felix Trunz. O, Szwajcar też tutaj w drugiej serii totalnie nie udało się nic zrobić. sto dwadzieścia siedem, dwudzieste trzecie miejsce w tym momencie, więc przedostatni jest w tym momencie. No dramat po prostu. Jeżeli się na to patrzy. Stefan Kraft, sto trzydzieści siedem w pierwszej serii, to był piękny skok. No ale teraz mamy drugą serię. No i właśnie, o tym mówię. Wszyscy dzisiaj ten sam błąd popełniają na progu. No i to jest dwudziesta piąta lokata. Stefan Kraft ostatni w tym momencie. No jest dramat po prostu. Przejeżdżają ten próg nałogowo dzisiaj. Stefan Embacher.
Oj, Stefan Embacher nie przejechał progu. Drugie czy trzecie miejsce? Trzecie miejsce, brakło niewiele tutaj punkty tylko do Forfanga, no ale trzecie miejsce. Czas na Graneruda, trzecia lokata. Czy on będzie w stanie to utrzymać? No, będzie próbował, ale to będzie chyba dzisiaj za mało. Miejsce trzecie, ex aequo z Embacherem, proszę bardzo, jednak się udało. No ale jeszcze musi liczyć na to, że reszta nie skoczy. Randy Kaido na trzecim miejscu. No i czy Randy Kaido, on może nawet poprowadzenie iść i tak robi! sto czterdzieści było, sto trzydzieści dziewięć po raz kolejny dzisiaj oglądamy. No i w końcu ktoś z Zografskiego wyprzedził, jest to Randy Kaido, Japończyk. No i jak odpowie Karl Geiger, drugie miejsce po pierwszej serii. No ale chyba nie odpowie w takim stylu, żeby móc tu się cieszyć z tego. Szóste miejsce dla Niemca w tym momencie, tuż przed swoim rodakiem Piusem Paschke. No i zostaje tylko Dawid Kubacki. Panie Dawidzie, sto trzydzieści osiem bierzemy w ciemno. No ale nie będzie tego sto trzydzieści osiem. Bardzo krótko Dawid niestety. sto trzydzieści cztery, no ale miejsce siódme jest. Jest w dziesiątce Dawid. Będzie najlepszy z Polaków dzisiaj, ale zawody wygrywa nie kto inny jak Randy Kaido dzisiaj po dwóch fenomenalnych skokach. sto trzydzieści osiem i pół, sto trzydzieści dziewięć, no ta dwieście osiemdziesiąt cztery przecinek pięć. Na drugim miejscu Władimir Zografski, trzecie miejsce Johann Andre Forfang, czwarty ex aequo Halvor Egner Granerud i Stefan Embacher, szósty Karl Geiger, siódmy Dawid Kubacki, najlepszy z Polaków, ósmy lider Pucharu Świata Pius Paschke, dziewiąte miejsce to Daniel Tschofenig i drugi z Polaków Maciej Kot. Na trzech ostatnich dzisiaj miejscach, plus jeszcze gdzie mamy Pawła Wąska. Paweł Wąsek dwudziesty piąty, a trzy ostatnie miejsca Felix Trus, Stefan Laje, Stefan Kraft. Czekamy na wyniki końcowe klasyfikacji generalnej Pucharu Świata po zawodach w Titizie. No to mamy na prowadzeniu cały czas Piusa Paschke trzysta trzydzieści dziewięć punktów, drugie miejsce Naoki Nakamura dwieście sześćdziesiąt sześć, trzecie miejsce Deschwandena dwieście sześćdziesiąt cztery, Filip Raimund czwarty dwieście trzydzieści trzy, Johann Andre Forfang na piątym miejscu dwieście dwadzieścia cztery, Junshiro Kobayashi na szóstym miejscu dwieście dwadzieścia dwa punkty, sto dziewięćdziesiąt jeden punktów ma Randy Kaido, ósmy Adrian Tittel ma sto siedemdziesiąt osiem, yy, dziewiąte miejsce Aleksander Zniszczoł sto siedemdziesiąt trzy i dziesiątkę zamyka Karl Geiger w tym momencie sto siedemdziesiąt jeden punktów, czwórka Niemców, trójka Japończyków, jeden Szwajcar, jeden Norweg, jeden Polak. Tak to się przedstawia w tym momencie. Najwyżej z Austriaków czternasty Embacher, więc jeszcze Austriacy niestety muszą poczekać na swojego pierwszego rodaka w dziesiątce. Dawid Kubacki na dwunastym miejscu w tym momencie ma sto pięćdziesiąt punktów. Paweł Wąsek siedemnasty, sto siedemnaście, Maciej Kot sto dziewięć punktów, jest na dziewiętnastym miejscu w tym momencie.
No i niestety Kamil Stoch na czterdziestym siódmym miejscu ma jedenaście punktów, bez punktów na razie. Lanišek, który czeka na szansę do zapunktowania, ale ja w tym momencie dziękuję wam za uwagę, moi drodzy. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie, nie zapomnijcie o ocenie. Do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się. Na razie. Pa, pa. No i hej!